Dzień dobry, z tej strony Ekonom T V. Dzisiaj jesteśmy z naszą panią prezydent Kielc. Zadamy jej kilka pytań i ona, jak widać, chętnie nam na nie odpowie.
No to tak, nasze pierwsze pytanie jest, dlaczego e, warto angażować się w wasz projekt?
W ogóle wielkie dzięki za zaproszenie do waszej telewizji i do waszej szkoły. Jak pewnie wiecie, jesteśmy na etapie budowania strategii młodzieżowej, ale bardzo chcemy, żeby to nie był tylko formalny dokument. Bardzo chcemy, żeby po takiej internetowej diagnozie deficytów i potrzeb młodych ludzi spotykać się w waszym środowisku, czyli tam, gdzie wy czujecie się najlepiej, w waszych szkołach, i żeby rozmawiać o konkretnych pomysłach na Kielce. W tych ankietach wskazaliście jako młodzi ludzie w Kielcach obszary, które są najbardziej dla was interesujące albo są które dla was najważniejsze, jeżeli myślicie o swoim codziennym funkcjonowaniu albo swojej najbliższej przyszłości. I dzisiaj dokopujemy się do drugiego dna i chcemy rozmawiać, jak lepiej zaprojektować funkcjonowanie miasta w tych obszarach, żeby Kielce były coraz bardziej miastem, w którym dobrze się czujecie. Na co dzień, w którym możecie planować swoją przyszłość, w którym się spełniacie i w którym się realizujecie.
No właśnie, to skoro już jesteśmy w temacie, to jakie są najbliższe plany czy pomysły na Kielce, które będą aktualnie realizowane?
Oj, słuchajcie, one są bardzo wieloaspektowe. Tak naprawdę jak ktoś myśli o rozwoju Kielc, pewnie myśli o inwestycjach. My tych inwestycji w najbliższych latach naprawdę mamy sporo zaplanowanych, dotyczących terenów rekreacyjnych, parków. Będziemy rewitalizować Dolinę Silnicy, będziemy zmieniać oblicze Placu Wolności. Chcemy dotknąć innych przestrzeni zielonych, jak Park Ślichowice, jak Skwer Szarych Szeregów, jak Staw w Parku Miejskim. To naprawdę taki mocny akcent, bo korzystamy teraz z funduszy unijnych, ale też myślimy bardzo mocno o inwestycjach związanych z rozwojem terenów inwestycyjnych. I to może brzmi bardzo poważnie, ale tak naprawdę to są dwa ważne aspekty. Po pierwsze, żeby przychodzili tutaj nowi inwestorzy i budowali dla waszego pokolenia także fajne, atrakcyjne miejsca pracy, tak żebyście mieli taką perspektywę, że jak skończycie tu szkołę, studia w Kielcach lub poza Kielcami, czekają na, na was tutaj sensowne miejsca pracy, które dają wam się rozwijać. To także z drugiej perspektywy jest ważne, bo jak będziemy mieli więcej inwestorów, będziemy mieli więcej podatków i będziemy mieli bardziej komfortowy budżet. Komfortowy, żeby planować e, usługi publiczne. Taką usługą publiczną jest szkolnictwo, są żłobki, przedszkola, e, jest system komunikacji publicznej i wiele rzeczy, które też potrzebne jest młodym ludziom, chociażby w sferze działania kulturalno-rozrywkowego. Bardzo często na spotkaniach mówicie, że brakuje eventów, które są dla was atrakcyjne. I też chcemy takie imprezy planować, żeby nie dawać wam ich na tacy, ale żeby dokładnie się wsłuchać, czego potrzebujecie, albo mało tego, żebyście wy je organizowali, a my tylko w tym pomagali.
E, No to nasze następne pytanie jest, do jakiego obrazu Kielc pani dąży?
Hmm, słuchajcie, to jest trochę pytanie o miasto moich marzeń albo też naszych wspólnych marzeń. Znaczy mnie bardzo zależy, żebyśmy przestali e, udawać, że jesteśmy miejscem, którym nie jesteśmy, że jesteśmy wielką metropolią. Jesteśmy miastem średniej wielkości, miastem wojewódzkim, w której są funkcje wielkomiejskie, w takim sensie, że jest przestrzeń, gdzie możemy iść na koncert, jest filharmonia, są kina, e, są przestrzenie publiczne fajne, ale żebyśmy byli miastem wygodnego życia, to znaczy takim, w którym nie marnuje się czasu na przykład na długie dojeżdżanie do pracy, w takim, który znajduje się przestrzeń na swoje hobby, znajduje się przestrzeń na życie towarzyskie, spotkania z przyjaciółmi, na kulturę i na rozrywkę, ale żeby mieć ten komfort, żeby mieć przestrzeń do takich rzeczy, to oczywiście jest przestrzeń miejska, infrastruktura, ale przede wszystkim jest ten komfort życiowy, czyli trzeba mieć dobrze płatną pracę, taka, która rozwija, i trzeba też bardzo mocno inwestować w rynek mieszkaniowy. My rozpoczęliśmy taką dużą strategię polityki mieszkaniowej, która jest szalenie ważna dla młodych ludzi, bo dzisiaj perspektywa, że o, kupię sobie własne mieszkanie, to jest myślenie o kredycie na czterdzieści lat, a spłacimy go, jak już będziemy w zupełnie innym miejscu swojego życia. Ale bardzo często dzisiaj młodzi ludzie, myśląc o potrzebie mieszkaniowej, wcale nie chcą kupować mieszkanie, ale chcą na przykład mieć społeczny najem, bo nie chce się wiązać z kredytem, jak za pięć lat być może zamarzy mi się, żeby mieszkać w Barcelonie i tam pracować. Więc chcemy budować także takie perspektywy i takie narzędzia, żeby to było przyjazne miasto z dobrą perspektywą zawodową, ale też z bardzo elastycznymi funkcjami miejskimi, które no, mogą wam ułatwić codzienne funkcjonowanie.
Właśnie wspomniała Pani o budowaniu tak naprawdę miasta marzeń, więc czy rozmawianie z młodymi ludźmi pomaga w jego tworzeniu?
Rozmawianie z każdym pomaga w jego tworzeniu, ale przede wszystkim z młodymi ludźmi, bo to, co my zaplanujemy dzisiaj i zrealizujemy za rok, dwa, pięć, dziesięć, to głównie wy będziecie z tego korzystać. E, oczywiście ważna jest w mieście polityka senioralna, dla każdego trzeba budować dobre perspektywy funkcjonowania, ale to wy będziecie stanowili motor napędowy tego miasta i możemy budować różne narzędzia konsultacji, możemy robić ankiety, możemy robić grupy fokusowe. Najlepszą formą konsultacji, najbardziej wymagającą też, dla której trzeba poświęcić najwięcej czasu, jest rozmowa, bo ona jest wbrew pozorom najłatwiejsza, jak się już przejdzie te pierwsze bariery i też dająca najwięcej informacji o potrzebach, ale też najwięcej informacji o drugim człowieku.
Dziękujemy bardzo serdecznie pani prezydent Kielc za poświęcony nam czas i za udzielenie nam wywiadu. I czy może pani ma e, coś do przekazania naszym e, widzom lub uczniom?
Słuchajcie, bardzo wielkie dzięki za rozmowę i wam też dziękuję, że wysłuchaliście tego wywiadu i bardzo gorąco was zachęcam, żeby korzystać z narzędzi, które projektujemy, żeby angażować się w sprawy społeczne w Kielcach, żeby dołączać do Młodzieżowej Rady Miasta, brać udział w Kieleckim Budżecie Obywatelskim, zgłaszać projekty, głosować na projekty. A już niedługo, w październiku, otwieramy specjalnie dedykowaną wam przestrzeń na ulicy Paderewskiego, Urban Lab. Wpadajcie, tam naprawdę będzie się działo i każdy znajdzie coś dla siebie. Do zobaczenia.